Więzienie jest takim miejscem, gdzie ludzie się obnoszą i chwalą tym, co jest złe. Więc próbuję ich prowokować, żeby odkrywać w nich dobro, żeby oni umiłowali tą taką dobrą część w sobie. No i tak próbujemy wspólnie patrzeć w przyszłość i wzmacniać nadzieję, ale jednocześnie ją czynić taką roztropną, żeby nie była taka naiwna, pod tytułem jakoś to będzie, będzie dobrze, nie martw się, wszystko będzie ok. Próbuję człowieka zarzucać pytaniami, tak mi się wydaje. To chyba taka jest moja filozofia. Mam zobaczyć brata. To może tak nie w każdym człowieku się udaje, ale tak się staram. Cierpliwość jest konieczna. Jest sporo porażek i to można tak traktować tak bardzo jakby osobiście i to tak pocina skrzydła. Nie spotykam się z ludzką nieżyczliwością, natomiast spotykam się z ludzką słabością i to chyba jest najtrudniejsze. Pamiętam taką rozmowę na schodach kościoła z człowiekiem, który wyszedł na wolność, no i nie miał dokąd pójść. Ja wiedziałem, że jest złodziejem, a tam mieszkało jeszcze 5 księży oprócz mnie. To ja wtedy spanikowałem i go nie zaprosiłem i wtedy się z tym fatalnie czułem. Taką jedną z filozofii Barki było to, że to musi być jakaś ruina, żeby ludzie, którzy mają problem sami sobą, sami sobie to wyremontowali. Dlatego każdy z naszych domów, który żeśmy przejmowali, był w stanie ruiny. W tym momencie mamy 5 wspólnot. Dwie są dla osób takich starszych, gdzie osoby w miarę sprawne żyją razem z osobami starszymi, schorowanymi. Nie ma u nas żadnych ludzi zatrudnionych. Wszyscy, którzy są, spełniają jakieś funkcje na rzecz wspólnoty. Idziemy oczywiście ku temu, żeby osoby po jakimś czasie poszły do pracy, no i po jakimś czasie się od nas wyprowadzały albo też zakładały nowe wspólnoty. Do nas trafia człowiek, który jest problemem. No dlatego do nas trafia, no bo gdzieś tam go nie chcą, gdzieś go odpychają, więc trafia do nas i chodzi o to, żeby on za chwilę stał się darem. Tak z domem. Jest ruina, a ruina jest problemem. Można wziąć jakiś buldożer i go zburzyć, ale jak się ją odremontuje, no to wtedy można w niej pięknie żyć. Na pewno były takie momenty zniechęcenia. Chciałem zostawić więźniów, czy zostawić tutaj tą wspólnotę. Tak sobie już czasami wyznaczałem takie terminy, że na przykład, że jeszcze rok, ale wtedy najczęściej przychodziło jakieś takie zdarzenie, które sprawiało, że gdzieś ten pokój taki serca wracał, że jednak to jest to miejsce.
W rozmowie z nim wspomniałem o takich przypadkach beznadziejnych, gdzie nie można komuś pomóc. Zobaczyłem smutek na jego twarzy i opowiedział historyjkę o jakimś biskupie, który miał być kanonizowany, ale w jego papierach znaleziono opinię o jakimś człowieku, przypadek beznadziejny, proces natychmiast zamknięto. Powiedział, nie ma przypadków beznadziejnych. Mieszka z nimi, żyje z nimi. Kiedy zakłada nowy dom, przenosi się do tego domu. Dlaczego? Bo powiada, jak tu słyszę, że tam jest zimna woda, czy ogrzewanie nie działa, czy coś szwankuje, no to mówię tak, no. A jak ja sam nie mam zimnej, ciepłej wody i marznę, to wtedy się naprawdę tym zajmuję. Człowiek, który jest świadkiem Pana Jezusa Chrystusa i ratuje honor Kościoła.